Janek, to takie nagromadzenie zdarzeń, jakie było w tym roku, no to jakby teoretycznie się chyba nie powinno zdarzyć, a jednak się zdarzyło. I powiedz, bo ty już jesteś ponad dwadzieścia lat naczelnikiem, chyba możesz potwierdzić, że to był najtrudniejszy czas w historii pogotowia w tym czasie, w tych ostatnich dwudziestu latach.
W tych ostatnich dwudziestu latach, no pewnie to nagromadzenie tak. Tutaj szczególnie takim elementem, który się dołożył, to była, był wypadek na Giewoncie, tak? Czyli to rażenie, konieczność udzielenia pomocy prawie stu sześćdziesięciu osobom, cztery osoby niestety zmarły. I to wszystko jeszcze podczas no, trwającej, bardzo trudnej, wymagającej akcji ratunkowej w jaskini Wielka Śnieżna. Pomijając oczywiście to, że to był również szczyt sezonu i, i tych wypadków pozostałych, o których tutaj już zazwyczaj nie mówimy, było również bardzo dużo. Więcej niż w roku ubiegłym chociażby, bo ten ruch w Tatrach jest coraz większy. Bardzo stopniowo, ale jednak rośnie. Mówimy tutaj już o ogromnych ilościach ludzi i to o ludziach wychodzących coraz dalej, w coraz większych ilościach.
A ta burza dwudziestego trzeciego sierpnia, czy to było takie zjawisko rzeczywiście wyjątkowo, czy, czy po prostu ta statystyka tutaj zadziałała niekorzystnie, znaczy, że akurat tak się zdarzyło, że, że tyle ludzi było w tych niekorzystnych miejscach?
Statystyka, statystyka, popularność Giewontu, jego dostępność, tak, nawet dla ludzi przypadkowych. Większość tych ludzi to nie byli wytrawni górołazi, którzy potrafią rozpoznać niebezpieczeństwo. Według mojej oceny i zresztą nie tylko mojej, tutaj nie było nic szczególnego w tej burzy, która się pojawiła stosunkowo późno, już w godzinach, godzina trzynasta, tak, pierwsze błyski i bardzo gwałtowne, gwałtownie wzrastające zachmurzenie. Typowa burza. Może nie typowa, że w sierpniu, może, może czasem postępująca, ten front przechodził troszkę szybciej niż zwykle, ale nic wyjątkowego. Takich zdarzeń zresztą w tym rejonie mieliśmy więcej w naszej studziesięcioletniej historii. To jest problem nagromadzenia dużej ilości ludzi w miejscu, no, gdzie te wyładowania od czasu do czasu się zdarzają. Podobnie mogłoby być na Rysach. Gdyby w tym samym dniu, o tej samej porze tam ta burza miała miejsce, to pewnie tam byśmy mówili o ogromnej liczbie osób potrzebujących pomocy, bo przecież w tym czasie porażeń w Tatrach było kilka, zarówno po polskiej, jak i po słowackiej stronie.
A powiedz, bo, bo tak się wydaje, wiesz, ja miałem w kilku akcjach okazję uczestniczyć, tam czasami po prostu jako świadek, czasami jako fotograf, no to jak się patrzy na tych chłopaków w akcji, na toprowców, to, to oni są już jakby bardzo zaprawieni w tych bojach, no jakby potrafią odciąć emocje i już krótko mówiąc, no niewiele wydaje się, że potrafi na nich zrobić wrażenie. A kiedy tak patrzyłem im w oczy i kiedy opowiadali tym, którzy pierwsi przybyli na, na, na Giewont, no to wydaje się, że nawet na nich to zrobiło wrażenie.
Każdy kontakt z tak poważnymi zdarzeniami pozostaje gdzieś tam w głowie, tak, czy w sercu.
I oczywiście jedni sobie lepiej z tym radzą, drudzy gorzej. Tutaj z pewnością rozmiar tej katastrofy, ta ilość osób, które tam wymagały pomocy, tej informacje, kiedy pierwszy raz udało się dolecieć śmigłowcem i tutaj Grzesiu Bargiel z pokładu śmigłowca przekazywał informację, mówi, że widzę kilkadziesiąt osób leżących nieruchomo. My nie wiemy, w jakim oni są stanie, czy żyją. Widzimy, że tam jakaś walka trwa o życie, jakieś próby resuscytacji. Wiedzieliśmy też, że dwójka dzieci dziesięcioletnich jest resuscytowana i że potrzebna będzie szybka pomoc. To też spowodowało, że podjęliśmy w pierwszym możliwym momencie to ryzyko, by tam dolecieć na miejsce, by podjąć te zaawansowane zabiegi medyczne. Kontakt z dziećmi w takich wypadkach, koniec końców śmierć tych dzieci, tam było więcej tych dzieci potrzebujących pomocy, no działa bardzo, bardzo emocjonalnie, przecież też jesteśmy ojcami, jesteśmy dziadkami i gdzieś z tyłu głowy mamy tą odpowiedzialność za to, co, co, co z takich zdarzeń wynika dla całej rodzin, dla ich znajomych, dla ich bliskich.
Tutaj nastąpiło takie też zjednoczenie, bo chyba też przyznasz, że jakby gdyby sam TOPR działał w tym momencie, w tych, w tych chwilach, zwłaszcza właśnie przy takim masowym wypadku, no to byłoby bardzo trudno to tak szybko opanować, prawda? Także tutaj świetnie jakby zadziałały nawet takie niektóre pod-, procedury, podejrzewam, niećwiczone, natomiast pomiędzy różnymi si-, tutaj siłami wszyscy, wszyscy się tutaj zjednoczyli, wszystkie te służby i, i razem zadziałały bardzo skutecznie.
To bardzo istotny element, tak? Rzeczywiście koniec końców, no oczywiście tam najwyżej działał głównie TOPR, jest wspierany przez jeden śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, też dzięki temu, że pilotem tego śmigłowca był Wojtek Wiejak, nasz pilot wieloletni, wiedział, co robi, gdzie leci i że potrafi to zrobić. Wspierali nas koledzy z grupy podhalańskiej G O P, no jednak w, przeszkoleni. Natomiast ta cała duża grupa, choćby strażaków, była tutaj ściągana po to, by pomóc nam w działaniu, gdyby się okazało, że śmigłowcami nie będziemy mogli działać. Tak? Mielibyśmy ponad sto pięćdziesiąt osób, które potrzebują pomocy. Z pewnością sami byśmy tego nie ogarnęli ze względu na ilość potrzebnych ludzi, sprzętu, odległości i bardzo poważny stan wielu z tych osób. Poza takimi bezpośrednimi ranami, które tam odnieśli, poza pewnymi y, urazami psychicznymi, które też były problemem, tam bardzo gwałtownie dochodziło do wychłodzenia wielu osób, więc tutaj ta szybkość działania była konieczna. Później ta nasza akcja powoli przenosiła się tutaj do szpitala, tutaj służba zdrowia się włączała, kolejne śmigłowce L P R u rozwożące tych rannych po wstępnej selekcji do innych ośrodków. Policja, która zabezpieczała nam chociażby te ciągi komunikacyjne, żeby tymi samochodami można było dojechać na miejsce i wrócić.
No to zasługuje na najwyższą pochwałę i też dziękujemy tym służbom, no jednak państwowym, zhierarchizowanym, że nam zaufały, że poddały się w pewien sposób naszym potrzebom, a z drugiej strony wystarczyło, że nie wiem, policja dostała informację, że potrzebujemy ciągi komunikacyjne, żeby te działania były sprawne i resztą oni się zajęli. Oni wiedzieli, co robić, błyskawicznie to zrobili. Nie wiem, jak oni udrożnili tą drogę w szczycie sezonu. Naprawdę chylę czoła. Straż pożarna w, przy szpitalu, budowa tego szpitala przenośnego. Lekarze wiem, że zgłaszali się również do naszego szpitala. Tam każde, wszystkie ręce na pokład i pełna współpraca i to jest w takich sytuacjach niezbędne. Nie da się przećwiczyć, bo możemy wymyślić wiele sytuacji i tak życie nas zaskoczy.
Podobnie wydaje się, że ta akcja w Jaskini Śnieżnej również, gdyby była jakaś wycena trudności akcji ratunkowych, no to też by się szacowała w tej, tej najwyższym punkcie skali, prawda?
No, akcje jaskiniowe są, są dosyć trudne. Każda z tych jaskiń na przestrzeni kilkudziesięciu lat, kiedy te akcje się zdarzały, poważne, niosły za sobą pewne trudności, które były nowe, tak? To od, nie wiem, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych lat i pierwsze działania w jaskini zimnej, wypadek w Wielkiej Śnieżnej, Szywały, no to były ogromne wyzwania dla ówczesnych ratowników. trzydzieści lat temu wypadek nurkowy w jaskini Bystrej. Dla tego pokolenia, tutaj tych naszych młodych ratowników, to z pewnością jest coś, co pozostanie z nimi na długo. I tutaj znów okazało się, że głównym problemem i główne siły, które były nam potrzebne, to nasi specjaliści od materiałów wybuchowych, tak? My oczywiście to przewidywaliśmy, mamy od kilkunastu lat prowadzoną bardzo profesjonalną ekipę, drużynę, która posiada umiejętności, uprawnienia i materiały. Oczywiście też we współpracy choćby tutaj z tym Wojskowym Instytutem Techniki Uzbrojenia, bo to nie jest takie proste wszystko. Gdybyśmy tego nie mieli, no trudno powiedzieć, jakby się toczyły losy tej wyprawy, jakby się skończyły, czy w ogóle byśmy te ciała byli w stanie wydobyć. To bardzo skomplikowana sprawa. Wydaje mi się, że mimo emocji, które wokół tego narosły, zrobione to było na najwyższym poziomie. Naprawdę my jesteśmy co do tego przekonani i też wiemy, że niewiele lub nic więcej nie można było zrobić. Niestety po analizie tych wszystkich informacji, które mamy w tej chwili, no po prostu w tej sytuacji ci grotołazi nie byli do uratowania. To było po prostu poza możliwościami po prostu ich przeżycia do czasu, gdyby jakakolwiek ekipa do nich była w stanie dotrzeć.
Nie jest tajemnicą, że, że pomimo jakby tego, że mówisz, że, że niewiele można było zrobić, no to, to wysunęły ci pewne osoby zarzuty ze środowiska jaskiniowego.
I jesteś w stanie to sobie tak po ludzku wytłumaczyć, znaczy wczuć się w rolę tych osób, że te zawody, zarzuty zostały postawione?
Trudno mi powiedzieć, tak? To, to było na przykład bardzo obciążające dla naszych ludzi, którzy pracowali tam ciężko i wychodzą z jaskini i słyszą, że nic nie robią, tak? I że jakieś zarzuty pojawiają się, że nie chcą ich uratować, tych potrzebujących pomocy. To była niesprawiedliwa ocena i też chcę podkreślić, tutaj mówię to po, na prośbę również wielu przedstawicieli tego środowiska jaskiniowego, że to nie jest stanowisko środowiska jaskiniowego, to jest niektórych osób z tego środowiska. Każdy ma prawo do tego, każdy ma prawo y, chcieć sprawdzić, czy wszystko zrobiliśmy. Ja y, z punktu widzenia takiego formalnego to rozumiem. Y, natomiast y, pewna y, taka zadra, czy pewien niesmak, delikatnie mówiąc, w, w tym, tej niesprawiedliwej ocenie wśród naszych ratowników pozostaje. Ja myślę, że tu będzie musiało dużo czasu upłynąć, by wrócić do jakichś spokojniejszych rozmów, a z niektórymi pewnie tych rozmów się nie uda odbyć, na takich merytorycznych. My zawsze staramy się przekazywać wszelkie informacje, które mogą być przekazywane, a przede wszystkim pełną informację zawsze staramy się przekazać najbliższym rodzinom i, i, i ten kontakt, jeżeli tylko mamy, w tym wypadku mieliśmy i mamy, takie informacje są w stu procentach przekazywane, bo to właśnie najbliżsi rodzina, która przeżywa najwyższy, największy dramat w takiej sytuacji, musi wiedzieć wszystko, jak robiliśmy, dlaczego tak robiliśmy, a dlaczego pewnych rzeczy, które gdzieś tam w świecie medialnym się pojawiają, nie zrobiliśmy. I takie informacje staramy się przekazywać.
Mhm. Wiem, że, że też jako TOPR otrzymaliście jakby natychmiastowo ten odzew chociażby środowiska prawniczego był ogromny, to znaczy, że wielu prawników od razu się zgłosiło, ażeby bronić was, prawda, w, w sądzie.
Tak. No tak, no tutaj oczywiście, no tu w, w, wielu ludzi zajmujących się prawem działa również w górach. No, są naszymi znajomymi, mamy ratowników będących prawnikami i z pewnością takie wsparcie, gdyby było potrzebne, będzie do wykorzystania. Ja mam bardzo duże doświadczenie, przecież to, to są tragedie wielkie, które, które przeżywałem, które bezpośrednio uczestniczyłem, które, akcji, które bezpośrednio prowadziłem, no, gdzie ginęli młodzi ludzie i wiem, że trzeba tutaj spokojnie podchodzić do wszystkiego. To są ogromne emocje. Ja też wierzę, że te zarzuty to też powstały na skutek emocji, na skutek niepełnej wiedzy, bo ta wiedza budowana na bardzo wątpliwej jakości przekazach medialnych no, nie, nie jest bazą do stawiania zarzutów. Tak? Na wszystko przyjdzie czas. Czym myślę więcej to środowisko będzie wiedzieć, tym lepiej będzie oceniać nasze działania.
Mhm.
Zostawiając już te nieprzyjemne tematy, bo w tym roku też wiele tutaj działo się w innych aspektach TOPR-u i jego działalności, chociażby był kongres I C A R, właśnie przez TOPR organizowany w Zakopanem, po raz drugi w historii przez TOPR. I z tego co wiem, to międzynarodowe środowisko ratownicze no, bardzo wysoka, bardzo wysoko ocenia poziom organizacyjny i, i to, jak sprostaliście temu zadaniu.
Tak, tak. Tak, no, niezwykle wysoko ocenili to tutaj, powiem nieskromnie, to nasza wspólna, wspólna praca tutaj całego zespołu. To jest też bardzo profesjonalna obsługa hotelu, bo to naprawdę z niczym nie było problemów. Te kongresy odbywają się co roku i ci uczestnicy wiedzą, że to nie jest proste, bo sami czasem je organizowali i tutaj rzeczywiście byli po prostu niezwykle zadowoleni, bo dobrze zorganizowany kongres pozwala na jakieś lepsze efekty. No te efekty, czyli wymiana doświadczeń, omawianie choćby takich akcji ratunkowych, którą, które tutaj prowadziliśmy, bo też taką prezentację tam przeprowadziliśmy. Dyskutujemy z nimi, jak oni to oceniają, jakie mają wrażenia. Tu choćby bardzo często pytały, padały pytania, dlaczego tak duże ryzyko podejmowaliście, choćby by wyciągnąć ciała, tak? To nie jest takie proste, kiedy podchodzi się do tego w sposób profesjonalny, kiedy analizuje się ryzyko podejmowane przez ratowników w trakcie różnych działań. Ale to po to się między innymi spotkamy, spotykamy w tym gronie ponad, z ponad czterdziestu krajów, tak? Bo to byli z całego świata ratownicy rzeczywiście, by podejmować jeszcze lepsze decyzje, zrobić wszystko, co możliwe dla ratowania drugiego człowieka, ale by zachować zdrowy rozsądek w ryzyku, które podejmują ratownicy.
Taki, taki kongres jest też okazją do porównania poziomu wyszkolenia, wyposażenia sprzętowego i tak się wydaje, nawet ja tak robiąc zdjęcia tutaj na tych różnych warsztatach, no widziałem, że no bynajmniej chociażby też prezentacja helikopterów, tak wstydu nie ma zdecydowanie.
Tak. Wstydu nie ma, tak? Wstydu nie ma, tak. Przez to, że zajmujemy się wieloma dziedzinami tego ratownictwa, które jest potrzebne w górach, wykorzystujemy, nie wiem, techniki jaskiniowe na powierzchni, a z powierzchni pewne rozwiązania wnosimy pod, pod ziemię. Yy, mamy się czym pochwalić. Tu na przykład taką naszą cechą specjalną, którą bardzo rzadko można spotkać w górach świata, profesjonalnych służb, to bardzo zaawansowana pomoc medyczna bezpośrednio w górach. Tak? To bardzo rzadko się spotyka, by tak zaawansowane y, działania podejmować. No, efekty z drugiej strony mamy. My wiemy, że co najmniej kilkanaście osób rocznie dzięki właśnie takiemu systemowi, czyli posiadaniu odpowiedniego sprzętu, wysokiej klasy sprzętu medycznego i wysokiej klasy specjalistów, naszych ratowników medycznych, ratowników zawodowych górskich, yy, udało nam się te kilkanaście osób w roku uratować. Oni bez tych działań nie mieliby szans na przeżycie. To jest po prostu coś, do czego przekonujemy inne służby, ale wdrożenie takiego systemu to nie jest proste. U nas też to zajęło wiele lat. Musi na to złożyć wiele, wiele czynników, ciężka praca tych ludzi, zdobycie sprzętu i stworzenie pewnego systemu organizacyjnego, który na to pozwala.
Czyli tak wyszkolenie, wiadomo, że na najwyższym poziomie, ale pod tym kątem sprzętowym, no bo jednak w takiej powszechnej świadomości, no to funkcjonujemy jako ten biedniejszy kraj, prawda? No i tutaj pod tym kątem jeszcze mamy cokolwiek do nadrobienia, czy też jakby...
Nie, nie, tutaj już też, to już no, naprawdę najwyższa półka i no, tutaj również ratownicy z wielu krajów odwiedzali nas, pokazywaliśmy, co mamy, jak to wykorzystujemy. No a mamy, mamy coś, co oczywiście wiele tych służb zna, ale to jest to, co jest z najwyższej półki w tej chwili, zdecydowanie. Także tutaj my po prostu mniej od nich zarabiamy, ale nic więcej.
<laughs> A to się też może zmienić, bo to, bo to jest tak trochę, że, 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 że te fatalne zdarzenia czasami jednak niosą chociażby w, w postaci świadomości społecznej.
<laughs> Miejmy nadzieję.
Być może tutaj była też akcja właśnie, żeby ratownicy to więcej zarabiali, żeby nie musieli tych dziesięciu srok za ogon, żeby żyć godnie.
Tak.
I tutaj myślę, że jest jakaś nadzieja, że te tragiczne wydarzenia w jakiś sposób też zaprocentują pozytywnie, prawda?
Nie, z pewnością to się przekłada. No, rozmawiamy na ten temat, rozmawiamy z panem premierem, mamy deklarację. To z pewnością nie jest temat, który zostanie załatwiony w ciągu najbliższego roku. Ale są pewne deklaracje, są pewne decyzje już i mam nadzieję, że, że ta praca również w pewnym momencie stanie się no taka, może atrakcyjna finansowo to przesadzę, ale no taka godnie wynagradzana, tak, by rzeczywiście można było więcej czasu poświęcić by na wypoczynek, na to, by dla przyjemności udać się w góry, a nie w każdy wolny dzień idziemy w górę, ale też pracując, tak. To oczywiście ma swoje zalety, ale też ma swoje wady. Tutaj, no, przemęczony ratownik, który u nas dyżuruje, potem dyżuruje w szpitalu, i mówię o ratownikach medycznych, czy na karetce i znów wraca tutaj na dyżur, no, ma swoje zagrożenia. Tak? To dotyczy zresztą całego systemu ratownictwa w Polsce, ratownictwa medycznego. Tutaj na, naprawdę zostało to zaniedbane po prostu.
I C A R był też częścią obchodów studziesięciolecia, w każdym razie zbiegł się z tym studziesięciolecia T O P R, z tym, z tym wydarzeniem, z tą rocznicą. I no ty już jesteś ponad dwadzieścia lat, co tak już daje drugi wynik, oczywiście nikt nie robi tego dla wyniku, to jest służba, ale to jest jakby no, drugi, najdłuższy szmat czasu.
Nie. Szmat czasu.
I pewnie byś chciał wspomnieć takie osoby, które jakby ciebie ukształtowały też na początku jako ratownika, później jako naczelnika, zarówno tych z historii T O P R, jak i tych takich bezpośrednich nauczycieli twoich.
Mhm. Bardziej bym powiedział tutaj o tych nauczycielach, którzy mnie, mnie tutaj wprowadzali. Ja, ja nie ukrywam, że ja wszedł, wchodziłem tutaj do pogotowia już jako ten młody zawodowy ratownik. Niezwykle blisko mi było do Piotra Malinowskiego, do Włodka Cywińskiego, z Robertem Janikiem, który był moim poprzednikiem, też współpracowałem, byłem nawet jego zastępcą, Piotra Malinowskiego zresztą wcześniej też. To z pewnością oni tutaj, tak? To są te osoby, które z tego grona górskiego, ale też to są ci najstarsi ratownicy. Antek Janik już nieżyjący, Józef Uznański to był mój wprowadzający. Miałem przyjemność jeszcze rozpoczynać pracę razem z nimi wszystkimi, tak? Jeszcze razem, razem pracowaliśmy. Ten Przekaz płynący od nich pewnego takiego podejścia do TOPR-u jako organizacji, takiej odwołania się do tych naszych prekursorów, do tych ojców założycieli, jak ich nazywamy, to było rozsądne, ale z pewnym, z pełnym szacunkiem takim i, i cały czas ten szacunek do tych, którzy przed nami byli i to pogotowie budowali. Przecież to zawsze przez te całe lata, jak czytamy historię od tych stu dziesięciu lat, wiele tych zdarzeń równie ciężkich miało miejsce. Oczywiście adekwatnie do skali, do ilości osób, które były w górach, do możliwości technicznych, ale wszyscy ci moi poprzednicy i naczelnicy przerabiali te problemy, przerabiali te oskarżenia, musieli z tym się zmierzyć i myśleć, jak dążyć dalej do tego, by ta nasza firma była jak najlepsza, najbardziej skuteczna.
To czego byś sobie życzył na, na następne dziesięciolecia, sobie i kolegom?
Sobie może na dziesięciolecia to już nie przesadzajmy, tak, bo już trzeba powolutku się zastanowić nad kończeniem tej działalności, tak, bo to, to, to jest oczywiste. Ale co do w ogóle naszej, naszych ratowników, no, no to ja to zresztą powtarzam często, chciałbym, żeby mieli satysfakcję, bo, bo to ratowanie, ratowanie w górach naprawdę przynosi satysfakcję, zwłaszcza kiedy w takiej trudnej akcji z zastosowaniem tych naszych umiejętności, tego, co, czego się uczymy, szkolimy się, przynosi efekty, to jest to ogromna satysfakcja, tak? Dla nas to są też ciężkie sytuacje, taka jak ta w jaskini, kiedy mimo naprawdę ogromnego wysiłku, ogromnego zaangażowania nie da się uratować. To naprawdę tutaj zmobilizowanie się, zmotywowanie się do takich działań nie jest proste i, i to też czerpiemy tutaj trochę siły z tej naszej tradycji, która, która, która daje nam pewną, pewną siłę w takich, w takich sytuacjach. A jeżeli ludzie będą mieć satysfakcję, jeżeli do tego jeszcze szczęśliwie będą wracać z tych wypraw wszystkich ratunkowych i będą nadal dla przyjemności chodzić w góry, to myślę, że nic więcej nie trzeba.
Do tego Wam wszyscy życzymy, jako redakcja Gór, jako widzowie z pewnością Góry T V.
Dzięki.
Także bardzo dziękujemy za wszystko.
Dziękuję bardzo. Dzięki.